Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Jeżeli jeszcze nie daliście suba, to ja już naprawdę nie wiem naprawdę na co czekacie. Dojeżdżamy do pięciu tysięcy, pozwólcie zrobić mi to jak najszybciej i cieszyć się kodem twórcy. Ale dobra, nieważne, nie o tym mowa. Mamy trio z Tytyskiem i panem Gnomem, to jest taka trójka, dwójka właściwie, no trójka to jestem ja i oni, a dwójka to są tylko oni. Dobra, nieważne. To jest taka dwójka, z którą czasem gram, z którą czasem właśnie wchodzę w jakieś tam konszachty i tam czasem sobie gramy. I to jest zapis takiej właśnie gry. Gramy w zadymę. Któryś z nich powiedział, dobra, gramy w zadymę, niech będzie zadyma. No to ja stwierdziłem, e, to ja biorę emz, a to sobie bierz emz. Więc wziąłem emz na tryb, którego tak na dobrą sprawę nie lubię, nie cierpię, nie trawię. No sorry, taka dla mnie jest zadyma. Takie mam zdanie o zadymie. To nie jest tryb dla mnie. Pomimo wszystko, że lubię piłką, piłkę nożną, tak jeżeli chodzi o Brawl Stars, to tej piłki już ja nie lubię. W Brawl Stars ja lubię hokeja. Hokejową zadymę. To ja ci zagram, to ja ci wygram, wezmę Karla i wycinam wszystkich w koło w pień. Ale tutaj, tutaj to ja się muszę zastanowić. Tutaj to ja wezmę emz. No i Tytysek strzelił, fajnie, jeden zero dla nas. E, tak by the way, to Barcelona wczoraj przegrała z Borussią <laughs> jeden do trzech, czy tam trzy do jednego. Masakra, nie widziałem tego meczu, ponieważ oglądałem Ninja Warrior, finał był pierwszy. E, ale ten mecz chyba musiał być bardzo emocjonujący i bardzo zacięty. Dobra, nieważne, jedziemy. jeden zero dla nas, dwa zero dla nas. Tytysek strzelił dwa gole. Chwała mu za to. Dziękujemy ci, Tytysek, że nas uwolniłeś od tego meczu. Bajo!